Witam na relacjach i na wydaniu Volvo V dziewięćdziesiąt w wersji B cztery. Kolejne Volvo sprowadzone na zamówienie, V dziewięćdziesiąt, benzyna, miękka hybryda, dwa tysiące dwudziesty rok, siedemdziesiąt sześć tysięcy kilometrów przebiegu. Wersja Momentum Pro, także taka pośrednia. Ciekawy skonfigurowany samochód w kolorze srebrnym. Parę rzeczy przy nim zrobiliśmy. Zrobiliśmy serwis oleju skrzyni biegów i przyciemniliśmy, zobaczcie, z tyłu szyby. Za chwilkę klient odjeżdża, także tutaj tylko szybka relacja, szybkie nagranie auta, które opuszcza nasz plac. E, Bardzo ładny stan generalnie wizualny, bez żadnych uszkodzeń, auto bezwypadkowe, bezszkodowe, żaden element w tym samochodzie nie był naprawiany z wyposażenia. Mamy kamerę cofania, mamy Pilot Assista, aktywny tempomat, grzane fotele, grzaną kierownicę, półskórzaną tapicerkę. Także jest to naprawdę też taka wersja, wiecie, no nie jakaś najbogatsza, ale generalnie wszystko, co od życia potrzebujemy w takim samochodzie dużym kombi, jak najbardziej jest. Szybko Wam pokażę, jakie auto udało się sprowadzić. Standardowo zaczynamy, słuchajcie, od bagażnika. Duży, przestronny, dobrze wykonany bagażnik. Tutaj elektrycznie otwierana i zamykana klapa. Były V dziewięćdziesiąt bez elektrycznie otwieranej klapy bagażnika, nawet jedną taką sprowadziliśmy. Drugi komplet, zobaczcie, dywaników, mata i to jest miękka hybryda, to jest wersja B cztery o mocy, słuchajcie, no sobie nie przypomnę chyba teraz mocy. Coś koło dwustu koni, zaraz Wam powiem dokładnie ile. Zaraz sobie to sprawdzimy. Nie myliłem się, sto dziewięćdziesiąt siedem koni, czyli niecałe dwieście koni mocy. Słońce mamy, także wiecie, też ta nagrywka tutaj nie będzie jakaś bardzo pokazowa, mamy mocno prześwietlone. Fajna tapicerka, bardzo taka fajna w utrzymaniu, miła w dotyku i dobra moim zdaniem do utrzymania. Taki materiał, który moim zdaniem nie będzie się mocno zużywał. Fotele nie w pełni elektryczne, pół, półelektryczne. siedemdziesiąt sześć tysięcy pięćset jeden kilometrów. Auto w środku, na zewnątrz, powiem Wam szczerze, wygląda praktycznie jak nowe. W bardzo ładnym stanie auto zadbane, kupione od naszego takiego zaprzyjaźnionego dealera z Karlskrony i samochód naprawdę mega, mega zadbany. Zobaczcie, jak wygląda przód. Ja ten samochód odbierałem, nawet jest filmik z odbioru tego samochodu ze Szwecji, także możecie sobie zobaczyć, jak to auto było odbierane w Szwecji. Pokażę Wam, co przy aucie zrobiliśmy. Interwały olejowe. Zrobiona jest wymiana oleju w skrzyni biegów i programowanie Volvo tysiąc sto czterdzieści. Koszt całkowity. Pokażę Wam jeszcze interwały olejowe w tym samochodzie.
Nasz serwis też jest odnotowany. Ostatni serwis olejowy był w październiku wymieniony. dwadzieścia siedem, pięćdziesiąt siedem, siedemdziesiąt sześć. Nie najlepsze, ale też nie najgorsze uważam. Interwały zdarzają się, uwierzcie mi, jeszcze gorsze interwały, także tutaj no nie ma też co się, wiecie, jakoś mocno spierać, jak szukacie samochodu. Do auta są dwa kluczyki, jeden kluczyk można nadzorować, czyli pomarańczowy i jeden wodoodporny, pastylka, która też jest dodatkowo płatna. To też jest jako dodatkowe wyposażenie. Że robimy podsumowanie wołowinki. Kilka auto opuszcza nasz plac, kolejne V dziewięćdziesiąt sprowadzone. Chyba pierwszy raz miękka hybryda w benzynie, tak mi się wydaje. Zazwyczaj były miękkie hybrydy, ale w dieslu. Tutaj mamy miękką hybrydę w benzynie. Sprawdzaliśmy turbosprężarkę, która tutaj ma, e, no, nazwijmy to awaryjny zawór Westgate. E, I tu nie ma żadnych złych objawów. Samochód generalnie w Szwecji sprzedawany z gwarancją Volvo Select. Niestety ta gwarancja Volvo Select nie przechodzi na, na nasz rynek. E, możemy tą gwarancję ewentualnie wykorzystać sobie w Szwecji. No jest to na pewno problem logistyczny, ale dzięki temu, że tam auto było sprzedawane z gwarancją Volvo Select, mamy pewność, że ten samochód został dokładnie przez nich przebadany. E, z ciekawostek mamy nowe opony z przodu, Continentale, z tyłu mamy Pirelli, które jeżdżą na tym aucie od nowości i jeszcze mają sporo bieżnika. Napęd tylko na przód, więc w Szwecji często jest tak zmieniane, właśnie są opony przód-tył, e, czyli te, co się zużywają na przedniej osi, są po prostu wyrzucane i są zakupywane nowe. I tutaj mamy naprawdę samochód w takim, wiecie, e, e, właśnie tak zrobiony, że mamy przednie opony nowe. Kończymy prezentację, ile takie auto kosztowało na gotowo. Słuchajcie, zmieściliśmy się w kwocie stu dwudziestu pięciu tysięcy złotych ze wszystkim, z opłatami, e, z akcyzą, z transportem, z naszą prowizją. E, no, totalnie taki koszt całkowity dla naszego klienta, który to auto nabył. E, samochód naprawdę w świetnym stanie i wizualnym, i w środku, żadnych uszkodzeń. Jeżeli ktoś zwraca na to uwagę, to ten egzemplarz właśnie taki jest, że nic tutaj tak naprawdę w tym aucie nie jest uszkodzone. Z chwilkę nagrywamy wyjazd tego auta i widzimy się w kolejnych prezentacjach, bo jak widzicie, tych samochodów do prezentacji jest u nas dosyć dużo. Także trzymajcie się na razie. Zapraszam do oglądania i subskrybowania naszego kanału na YouTubie. Pozdro!
Unknown brand and mind me, baby, let's do it. Y'all see me flying, never drop down, drop down, smoking high, am I am not round, I'm not round, no denying what I got now, I got now, keep an eye out, keep it locked down, locked down, see me flying, never drop down, drop down, smoking high, am I am not round, I'm not round, no denying what I got now, I got now.